Hej, ja jestem edeven i dziś pokażę Wam, jak rysować pieseła. Zaczynamy od kółka, które na początku będzie naszą zarysem naszej głowy pieseła. Następnie rysujemy dwa mniejsze kółka, które będą pełniły rolę takich podstaw do oczu, a także lekki zarys nosa. Dodajemy także uszy, jednak nie muszą być na początku idealne, wystarczy tylko lekki ich zarys. Teraz dodajemy także trójkąt z lekko zaokrąglonymi brzegami, czyli nos i pyszczek. Następnie poprawiamy oczy, tak żeby bardziej jej przypominały oczy. Najlepiej mieć, nie wiem, gdzieś przed sobą, nie wiem, na monitorze albo gdzieś ogólnie wizerunek pieseła, żeby można było się jakoś odwzorować. Pogrubiamy także nos i dodajemy dziurki w nosie. Można również uwydatnić bardziej pyszczek. Teraz dajemy głowie pieseła bardziej piesełowaty, piesełowaty wygląd i poprawiamy ko-, ko-, kontur uszu, a także dajemy parę szczegółów. Teraz mażemy linie, które wcześniej dawały nam kontur twarzy, gdyż nie są nam teraz potrzebne. Teraz można dać odbicia, dodać odbicia światła w, w oczach pieseła, a także uwydatnić bardziej, pogrubić lekko kontur ich, jego oczu, żeby były bardziej wyraziste.
Teraz można pokolorować jakby źrenicę pieseła. Lepiej, żeby był to mm, jakby jaśniejszy kolor od tego, jaki ma obramowanie oczu. Mm, Należy także po, po, pokolorować, po, o ile da się ołówkiem kolorować, pocienianie, no, pokolorować nos, ale też nie do końca ciemnym kolorem, bo ten najciemniejszy zostaje właśnie na dziurki w nosie. Teraz no, podcieniujemy lekko jego, jego okolice jego pyszczka. Następnie dodajemy kropki na pyszczku, z których później będą wyrastały jakby wąsy. No teraz rysujemy te wąsy. Dobrze, żeby były różnej długości, żeby nie wyglądały dość sztucznie. No także mniej więcej w różnych kierunkach od, odrastać, ale nie można też przesadzić. Teraz to tylko parę szczegółów, takich jak na przykład, nie wiem, pocieniowanie do końca ucha, czy dodawanie jakichś tam innych wąsów, ale ogólnie rysunek pieseła już, już jest już praktycznie gotowy. No i dzięki za uwagę.